Dzień dobry. Nie wiem, czy wiecie, ale od nowego roku zmieni się sporo w przepisach, jeżeli chodzi o wybryki kierowców, takie jak drift na drogach publicznych, jak i na parkingach prywatnych, takich na przykład jak koło Biedry, koło Lidla. Również przekroczenie prędkości poza terenem zabudowanym, jak i na autostradach. Chodzi o przekroczenie plus 50. Policja będzie mogła odebrać za driftowanie na przykład samochód na 30 dni, jak i prawo jazdy. Tak samo za przekroczenie prędkości na autostradach i poza terenem zabudowanym tak samo będzie mogła odebrać prawo jazdy. Chodzi o zwiększenie bezpieczeństwa poniekąd przez te wypadki, co się zdarzyły w ostatnim czasie na naszych drogach. Ale faktycznie, wiadomo, trzeba zmieniać przepisy, ale jak zwykle zaczynamy od dupy strony. Tak samo jak miały się zmienić, znaczy miało być mniej wypadków po zmianie przepisów w ruchu pieszych. Oczywiście to były w większości nie zmiana przepisów, tylko propaganda telewizyjna i rządowa. Jeżeli chodzi o statystyki rządowe, wychodziło, że już mamy zerowe wypadki śmiertelne, a w statystykach policyjnych wyglądało to jeszcze dużo gorzej niż przed zmianą przepisów. Tak jak zwykle zmieniamy to od dupy strony. Nie inwestujemy w zmianę infrastruktury, która jest największym zagrożeniem dla pieszych i zmotoryzowanych na naszych drogach. Ci, co poruszają się po całym kraju, na pewno to zauważą. Ci, co tylko jeżdżą w koło komina, to nie zawsze wiedzą, o co chodzi. <clears throat> Kraje zachodnie całkiem inaczej to rozwiązują. Wiadomo, przepisy przepisami, ale tak samo trzeba uświadamiać i czego się nie robi w naszym kraju. W naszym kraju nadal miliardy się pompuje w telewizję propagandową, czyli rządową, w kościół, także motoryzacja motoryzacją, a przepisy przepisami, a statystyki będą wyglądać, jak będą wyglądać. Pozdrawiam zmotoryzowanych i do usłyszenia. I pamiętaj, nie bądź uj, subskrybuj.
A zobaczysz więcej <laughs> pięknych samochodów, które zdążyłem uchwycić na tym krótkim filmie.